Witam, kochani, serdecznie. Dzisiaj nadaję z mojej szklarni. Siedzę sobie tutaj, robię rozsady, kombinuję, cuduję. No i chcę Wam pokazać, jak ja to musiałam się na nowo urządzić w tej mojej szklarni. No przez te mrozy, które nadeszły, no przymrozki, które nadeszły praktycznie w całej Polsce. Kombinacje alpejskie. Ale powiem Wam, że całkiem, całkiem wszystko mi się mieści i jeszcze dużo mi się pomieści. <laughs> A więc zobaczcie, moi drodzy. Widzieliście na poprzednim filmie ten stolik letni, który już był wyniesiony do ogrodu. No niestety, z powrotem przyniosłam tu do szklarni. On zimą stał sobie tutaj, ale to już nie było sensu go tam ładować, więc postawiłam go na tym moim stole roboczym, gdzie tutaj sobie właśnie pracuję nad rozsadami. No i te moje kaktusy, ta moja taka, wiecie, pustynia, pustynia niby taka, wiecie, kaktusowa. Tutaj została przeniesiona, ona oczywiście będzie odnowiona w swoim czasie i tak dalej, i tak dalej. No więc tak, całkiem on mi się tu fajnie wpasował, wam powiem. Także nie przeszkadza mi, a wręcz pomaga tutaj w porządkowaniu tego wszystkiego. Dalej zrobiłam sobie też taki prowizoryczny stolik za tym moim piecem mojego patentu. <laughs> I jak widzicie, mam tutaj kwiaty postawione. Tu zobaczcie, dostałam od męża oto tą piękną pelargonię angielską, którą też szybciutko przynosiłam z ogrodu na czas tych mrozów. No i oczywiście te moje pelargonie, które już mam od iluś tam lat w tych skrzyneczkach, tak, też schowałam już, chciałam powiedzieć, że na zimę, <laughs> słuchajcie, na te mrozy, na te przymrozki, tutaj do szklarni. Dalej zobaczcie, co mi mąż też kupił. Zobaczcie, jaka fajna donica w kształcie właśnie jego domku. Posadziłam tu stokrotki, które zresztą też od niego dostałam, kochani. No ja nie wiem, no naprawdę, no. Jak wam się podoba to, jakie mi mój mąż robi prezenty, to łapeczka. Łapeczka dla męża mojego, bo naprawdę, wiecie co, no jest kochany, wie co lubi, co ja lubię, także zobaczcie tutaj dalej. Tutaj mam takie mini szklarenki, które też sobie kupiłam w Action. Action? Action się mówi w Action chyba. Pisze się chyba Action, Action. <laughs> Taki sklep mieści się no zupełnie niedaleko ode mnie, więc te szklarenki kupiłam, słuchajcie, po 45 zł.
W internecie widziałam za cenę dużo, dużo większą, czyli kosztowały drugie tyle, a tu naprawdę te same, identyczne, udało się kupić za połowę ceny, więc wiecie, no nie są to jakieś takie strasznie wielkie pieniądze, a jednak wiecie, przydaje się coś takiego. No i zobaczcie, tutaj mam dzięki tym właśnie szklarenkom już, wiecie, ta folia nie jest tu tak konieczna, nie jest potrzebna, bo ja tu mam naprawdę bardzo, ale to bardzo ciepło, jeżeli sobie dogrzewam, ale już tak, żeby było, wiecie, ładniej. O, zobaczcie, bo to się całkiem fajnie prezentuje. No to już tą folię zostawiłam. Dalej widzicie moje rozsady pomidorów, pięknie rosną. Tu, moi drodzy, też zrobiłam sobie taką półeczkę z pleksy, ale ja nie wiem, czy ona da radę. Chyba będę musiała jeszcze zrobić takie, wiecie, wzmocnienia z kilku sznurków, bo to mi się powyginało, aczkolwiek to już wisi sobie, no, ładnych parę dni, nic się nie dzieje, ale chyba jednak ten pojedynczy sznurek może zawieść, więc będę musiała to lepiej zabezpieczyć. No dalej zobaczcie, moi drodzy, no kupę rozsad, to nie wszystko, ale jakoś tak powoli, powoli z tymi rozsadami się wprowadzam tutaj do tej szklarni, z domu wynoszę po troszeczku, pomalutku. Miskant, moi drodzy, ukorzeniłam, no po prostu rzuciłam go do wody jesienią, bo sadziłam do gruntu, no i takie coś mi się odłamało, wsadziłam do wody i zobaczcie, i tak przez całą zimę on tak przez całą zimę. Ja myślałam, że z tego nic nie będzie, a to taka mocna roślina, zobaczcie, jakie ma korzenie. I właśnie muszę go posadzić sobie, aczkolwiek już mam, rośnie w ogrodzie, pięknie wychodzi z gruntu. Dalej też sobie porobiłam takie też tymczasowe półeczki tutaj właśnie pod tymi półkami, które są zamontowane na stałe. Też zobaczcie, na sznureczkach. Ja mam tych jakichś, wiecie, deseczek, tych jakichś odpadków, to nie są specjalnie kupowane deseczki. Po prostu mój mąż ciągle majsterkuje i takie, wiecie, takie różne rzeczy ma, więc ja szybko to, jak to się mówi, łykam, <laughs> jak widzę. <laughs> Nie, znaczy widzę, on się pyta mnie, kochanie, a to ci się przyda do czegoś, bo ty lubisz wszystkie przydasie. Ja patrzę, no oczywiście, że mi się przyda. No i już szybciutko <laughs> znajduję zastosowanie. Tu, kochani, mam jeszcze tyle do posadzenia kan i czego, no i czego.
I dali. A tu są jeszcze dalie, kany do posadzenia, aczkolwiek już sporo posadziłam. Tak jak widzicie tutaj o, rośliny cebulowe. Bratki nie boją się mrozu, ale przyniosłam sobie tutaj troszeczkę tych bratków, żeby tak wiecie, mieć kontrolę nad nimi, bo jak tak mam, wiecie, w zasięgu wzroku, to po, nie wiem, godzinie, po dniu, czy tam po jakimś czasie nagle przychodzi mi coś do głowy i ja wiem, gdzie ja mam je posadzić, bo to nie wszystko. Ja mam ich bardzo dużo, a to z uwagi na to, że jak wiecie, <laughs> ja pracuję w kwiaciarni, mam swoją kwiaciarnię, ja również właśnie sprzedaję sadzonki, więc no trudno, żebym ja takich sadzonek nie miała, <laughs> więc tak, moi drodzy. No dalej zobaczcie, no pięknie te pomidory sobie tutaj rosną, wyglądają całkiem, całkiem. Pięknie rozkładają te swoje parasole, dlatego że nie są w jakimś ścisku, uścisku, dlatego zobaczcie, jakie mają piękne, grube łodygi, stoją sobie samoistnie, tak. Ta następna półeczka, no te moje pelargonie też przyniesione na szybciora z powrotem z ogrodu. Tutaj pełno donic z różnymi właśnie roślinami. Tutaj właśnie, o, dalia już też wypuszcza. Ona nie była w tym roku posadzona, ona była w zeszłym roku posadzona do tej donicy i tak sobie przezimowała w garażu. I tak, moi drodzy, no tego papirusa też koniecznie musiałam tutaj przynieść, no bo on by na pewno nie dał rady. Także znalazłam dla niego tutaj miejsce, bananowce. Wiecie, moi drodzy, no nie wszystkie tak mi super przezimowały. No mam tu problemy z niektórymi, w szczególności właśnie te, które zimowały w garażu. Natomiast te, które zimowały w szklarni, tak wiecie, no pod moją kontrolą temperaturową, że tak tą nazwę, gdzie ja no trochę dogrzewałam tą szklarnię, tak, to zobaczcie, ten zimował w szklarni, wszystkie sadzonki oczywiście zimowały, takie małe, tych bananowców w szklarni, tak. O, ten zimował w szklarni i jak widać, ten zimował w szklarni i jak widać właśnie te, które zimowały w szklarni, wypuszczają bardzo, bardzo ładne, zdrowe stożki wzrostu. Natomiast tutaj mam, no mam troszeczkę problemów, a jeszcze ten zimował w szklarni, zobaczcie. Mam problemów właśnie z tymi, które zimowały w ciemnym, zimnym i wilgotnym garażu. Po prostu no bananowce Maurelii nie dadzą rady, jeżeli będą miały zbyt wilgotno zimą, nawet wilgotne, wiecie, powietrze, co też świadczy o tym, bo wielu, wielu bananiarzy próbowało właśnie przezimować bananowce Maurelii w gruncie, okrywając, robiąc budki, ale one niestety nie dały rady. No i to właśnie potwierdza się Również u mnie, że no, banany no nie mogą mieć o tej porze roku za dużo wilgoci. Już nie mówię o tym, że już na pewno nie wolno ich podlewać, tak, w ciągu zimy. No ale to jest temat <laughs> obszerny na inny film. Jest kilka filmów na ten temat, jak ja właśnie wyhodowałam sobie te swoje bananowce, tam mówię troszeczkę o tym, więc jak macie ochotę, to sobie zajrzyjcie. No nie wszystkie tak, wiecie, strasznie ciężko przezimowały w tym garażu, ponieważ te moje takie największe, te najstarsze już można powiedzieć, że prawie pięcioletnie, bardzo ładnie sobie poradziły. One w ogóle przeżyły pożar, także kochani, naprawdę to mimo wszystko jest mocna roślina. I siedzą w gruncie i za chwilę idę je opatulić włókniną, no bo nie chcę, żeby przymarzły, chociaż one nie mają liści, więc nic większego nie powinno strasznego im się stać, ale idę zaraz je <coughs> przepraszam, okryję włókniną, więc tak, moi drodzy. No i zobaczcie mój system ogrzewania, jaki jest w tej szklarni. Ja mam tutaj bardzo ciepło, bardzo. Na dworzu już praktycznie mamy -1, no bo jak widać, ja ten film nagrywam wieczorem. Nie wiem, czego dzisiaj wstawię, czy jutro, zobaczymy. O, widzicie? Ile tu mamy, bo ja przez ten 15 stopni. W szklarni przy 15 stopniach to jest naprawdę bardzo komfortowa i fajna temperatura. Ja tu mam taki piec gazowy, który praktycznie stoi tu dopiero od wczoraj, dlatego że on stał właśnie w mojej kwiaciarni, a że przeprowadziliśmy się na nowe kwiaciarnie, gdzie mamy teraz, wiecie, klimatyzację, to ten piec już nie był potrzebny i mąż się mnie pyta, czy mi się nie przyda do szklarni. I ja mówię, jak to mi się nie przyda? Oczywiście, że mi się przyda, więc go szybciutko przygarnęłam, chociaż i bez niego sobie tutaj świetnie z tym dogrzewaniem daję radę, ale kochani, zobaczcie, to nie jest słoneczko, to nie jest piec, jeżeli chodzi o te płytki ceramiczne, tylko to jest piec, który ma ogrzewanie tak zwane palnikowe, tak? Tak jak w kuchniach gazowych, gdzie piekarniki nie są na prąd, tylko na gaz, są właśnie puszczone takie palniczki gazowe, to na tej samej zasadzie działa ten piec. Kochani, bardzo oszczędny, naprawdę dużo bardziej oszczędny od tych właśnie słoneczek, od tych właśnie pieców, które mają te płyty właśnie takie ceramiczne. To chochluje gazu, a tutaj działa to właśnie na tej zasadzie, tak jak mówię, i mam tutaj To jest ten minimum w tym momencie i o, tu mam pokrętło i reguluję sobie, widzicie, wysokość tego płomienia, tego ciepła. To w ogóle bez sensu, bo to jak jest na maksimum, to po prostu jest taki gorąc, tu się robi, że coś strasznego, więc wystarczy zrobić tak i naprawdę bardzo fajnie trzyma temperaturę, gdzie ja nie zostawiam, już kiedyś o tym mówiłam, nigdy nie zostawiam w moim przypadku żadnego ognia otwartego, nawet w tym piecu, na noc. Po prostu od tego mam taką nagrzewnicę elektryczną, która się, wiecie, sama reguluje tą temperaturę, czyli się włącza i wyłącza, kiedy jest taka potrzeba. Także tak, moi drodzy. No i co jeszcze wam by tu powiedzieć? Zobaczcie moje sałaty, jakie ładne sadzoneczki. No nie mam ich w tym roku za wiele o tej porze, bo zawsze miałam więcej, ale jakoś tak, wiecie, no nie mogę się z tym wszystkim obrobić, ale ja myślę, że to na razie wystarcza. Następne już, o, tu sobie wschodzą, są powysiewane, o, tam mamy następne. Także po co naraz aż tak dużo, jak można sobie tak partiami, wiecie, wysiewać, później sadzić i no i mamy tak nie naraz, tylko tak, wiecie, no, co jakiś czas jakąś świeżą główkę sałaty, czy jakiś tam świeży listek sałaty. No i też jak widzicie tutaj ja składę sobie ten swój nowy dywanik, czyli zrębki. Po troszeczku zrębkuję, troszeczkę tam męża, wiecie, tam go trochę tak, wiecie, urobię. No weź idź, zrób troszeczkę tych zrębek mi, bo ja nie mam co położyć na ścieżkę. No i tutaj mi troszeczkę wczoraj pozrębkował, więc ja zaraz tutaj dalej będę sobie wykładała. No i też zobaczcie, jaka jest różnica ogromna. Widzicie, świeże zrębki, stare zrębki. Chociaż tutaj ja tej ścieżki nie podlewam, a one przez te moje chodzenie, jak to się mówi, w tej z powrotem, zobaczcie, jak się poprzerabiały. Także to teraz sobie zbiorę, powędruję na kompost, czy nawet, słuchajcie, od razu na rabaty. Także tak, o, widzicie? Zobaczcie. No uwielbiam takie, słuchajcie, świeże zrębki. Mamy taką niedużą, taki nieduży zrębak, rozdrabniacz właśnie do gałęzi, do takich właśnie no, potrzeb, tak, do mojego ogrodu w zupełności wystarcza. No może nie zrębkuję tak idealnie, bo takie, wiecie, cienkie witeczki, no to jak widzicie zostawia takie coś, ale to przecież można sobie tak z wierzchu pozbierać, rzucić na kompost. Jak chcemy tak, żeby było, wiecie, estetycznie, tylko same zrębki, ale ja myślę, że to bez przesady. Zobaczcie też moją rozsadę pora. No całkiem, całkiem, całkiem fajnie wyciągnę z tej szklarenki. Całkiem fajnie wygląda. O.
Posiany w pojemniczku po śmietanie. No, trzeba będzie już niedługo też pikować. No nie wiem, zobaczymy, czy od razu do gruntu, czy do doniczek, może trochę tak, może trochę tak. No i też, kochani, tu się wam muszę pochwalić, bo zobaczcie, jaki ładny kubeczek dostałam od mojej córki. Kupiła mi, bo ona wie, że ja bardzo lubię właśnie takie maliowane kubki, takie polewane, po prostu lubię. Ja nie wiem dlaczego, ale ja strasznie lubię takie, coś tu wpadło, takie właśnie kubeczki maliowane. Także tak, będę sobie piła tutaj w szklarni w nim kawkę. W takim, no tak duży jest dosyć, więc <laughs> taka jedna kawa na pewno mnie obudzi rano, jak już tutaj przybędę. Chociaż ja rano nie mam czasu, wiecie, do szklarni, bo albo jestem w pracy, albo w ogóle no, mnóstwo innych spraw, więc ja bardzo często tu przebywam właśnie popołudniami, wieczorami i dlatego wam też często właśnie, no, wieczorem nagrywam te filmy. Następne, zobaczcie moje następne urządzenie, które sobie sama wymyśliłam do dogrzewania tej szklarni, jest to grill. Jest to grill tackowy, gdzie ja kładę kamienie, kładę, tu mamy cegłę szamotową, cegłę zwykłą, zasłonięte, obudowane cegłą, żeby było bezpiecznie. I moi drodzy, jak mi się takie cegły i kamienie nagrzeją na tym grillu, gdzie ja to po prostu wyłączę później, także to trzyma temperaturę naprawdę dosyć długo. Nagrzewnica, o, zobaczcie, taka zwyczajna elektryczna nagrzewnica, gdzie ja przeważnie daję, wiecie, na tym takim pierwszym poziomie, na pół gwizdka, na minimum. Utrzymuje mi tam temperaturę bardzo pięknie po takim wygrzaniu szklarni, po podlewaniu właśnie grządek ciepłą wodą, co jest bardzo istotne, bo ja tutaj też, jak widzicie, mogę sobie tą wodę podgrzać i podlewanie grządek ciepłą wodą powoduje to, że ta temperatura w szklarni się utrzymuje i naprawdę po takim wygrzaniu wieczornym tej szklarni, gdzie ja tutaj przebywam, tak, no bo tak jak mówię, ja nigdy nie zostawiam tutaj żadnego ognia otwartego, żadnych zniczy, to w ogóle u mnie nie wchodzi w rachubę. Ja już widziałam, ile już, wiecie, tych szklarni sobie poszło gdzieś tam, dzięki takim metodom, jakbyśmy nie zabezpieczali, lepiej nie, kochani, lepiej się sprawdzają tutaj urządzenia elektryczne, aczkolwiek no Są nieszczęścia, są wypadki, są przypadki, gdzie nie mamy na to wpływu, po prostu tak się dzieje już, ale tak jak mówię, no nie zostawiajmy w szklarniach ani nigdzie płomienia otwartego bez żadnego nadzoru. A więc, co ja mówiłam, po wygrzaniu takiej szklarni idę sobie do domu spać i właśnie dalej ta nagrzewnica pełni mi tutaj funkcję utrzymywania tej temperatury, te nagrzane kamienie. Dzisiaj rano między godziną 7 a 8 było tutaj 11 stopni, a <laughs> niestety w nocy mieliśmy dosyć mocny przymrozek. Było na dachach biało. No i tyle, moi drodzy, chyba na dzisiaj. Co ja tu mam więcej będę jeszcze gadać? Tak, wiecie, pikuję. Teraz tu będę pikowała sobie takie papryczki słodkie. To są takie malutkie papryczki, wiecie co? Nasionka pobrałam sobie chyba 2 lata temu z takich papryk właśnie z Biedronki, to gdzie była żółta, pomarańczowa i czerwona. W zeszłym roku ich nie wysiewałam, wysiewałam 2 lata temu, ale jakoś tak się zraziłam wtedy, bo mi przędziorek po prostu tak zaatakował te papryki i w zeszłym roku nie wysiewałam. W tym roku pokusiłam się, wysiałam. No, bardzo ładne sadzoneczki. O tej porze miałam, ojejku, to mi kuwetka spadła. O tej porze miałam już, no ogólnie dużo większe te papryki, bo wiecie co, tutaj mam tą papryczkę Ramiro, to wczoraj przepikowałam dopiero, znaczy część przepikowałam kilka dni temu, a część wczoraj. No jak na tą porę roku to mam jeszcze małe, ale to dlatego, że ja no nie mogę się obrobić z tym wszystkim, ale już jest bliżej niż dalej. Także jeszcze trochę też, kochani, pomidorów mam do przepikowania. To nie wszystko, to jeszcze mam w domu chyba dwie takie tacki i to już. Dziękuję, do widzenia. Skończone. <laughs> Także, moi drodzy, oczywiście tu pomidorek jakiś tam wytargany z jakiejś doniczki, gdzie tych pomidorów samosiejek jest mnóstwo i mi tak szkoda. No ja tak, wiecie, taką wyliczankę robię. Ciebie uratuję, no a ty no niestety musisz odejść. Ciebie uratuję. No i tutaj mam jeszcze takiego jednego, gdzie coś mi mówi, że mam go przesadzić do doniczki i go uprawiać. Nie wiem, dlaczego ja tak mam, nie wiem, czy wy tak macie. No ich tu jest mnóstwo, mi się mnóstwo co roku tych pomidorów wysiewa, no ale no niestety nie mogę ich wszystkich mieć przecież, to, bo to jest nierealne, niemożliwe. Poza tym nie wiem, co są za pomidory, żebym jeszcze wiedziała, co to za pomidory, no to jeszcze bym, wiecie co, <laughs> To jeszcze bym się być może skusiła na przesadzanie je. Dobra, moi drodzy, tyle na dzisiaj. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Jak wam się filmik podobał, to nie zapomnijcie zostawić coś po sobie, bo coś ostatnio marnie z tym, powiem wam szczerze. Nie wiem, a może wam się moje filmy nie podobają? A może powinnam sobie dać spokój? No nic. Dziękuję jeszcze raz serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!